Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy grupą teatralną Maestro. Chcę przypomnieć, że nazwę parę lat temu w konkursie wygrała Kasia Krzyściak, córka pani Krzyściak, Katarzyny i siostra Jacka Krzyściaka. To nie jest nasz pierwszy występ. Nie wiem który, nie liczyłam. Wystawialiśmy już Czerwonego Kapturka raz. Dzisiaj wystawiamy go drugi raz w zupełnie innym składzie. Graliśmy, a poprzedni spektakl możecie Państwo obejrzeć na stronie internetowej szkoły, na YouTubie również. Graliśmy Królewnę Śnieżkę, Kopciuszka. W tamtym roku też miał być Jaś i Małgosia, ale jakoś tak się Jaś i Małgosia rozeszli i nie wyszło. W tym roku udało się. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało i będzie to dla Was dobra zabawa. Chcę nadmienić, że zrobiliśmy to na Waszą prośbę. Prośbę uczniów, że chcieliby zobaczyć swoich nauczycieli w innych konfiguracjach niż na lekcji czy na korytarzach, w czasie wywiadówek. Dlatego to, co jest, to widzicie. Pani Kuba jest absolutnie wspaniała. Ale zanim zagramy, ja pragnę serdecznie podziękować. Pierwsze primo mojej koleżance pani Basi Hardek i jej klasie, mogę powiedzieć, że jeszcze drugiej B, za wykonanie dekoracji i pani Czesi, która również się do tego przyczyniła. Z całego serca dziękuję panu Piotrowi, który zawsze jest w pogotowiu i zawsze spełnia nasze najdziwniejsze prośby odnośnie nagłośnienia. No i dziękuję moim koleżankom i kolegom, którzy zechcieli wziąć udział w tym przedsięwzięciu, nie odmówili mi. No i zaczynamy.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką mieszkała wdowa z córeczką.
Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pełła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek.
A zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku w czerwonym kapturku.
Tak się zwała, jak się zwała, często w niebo spoglądała. W modre niebo kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki? Czerwony kapturek.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle. W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła, miała swoją dzięcioła, i jeża, i wiewiórkę. I bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka.
Kapturku, był gajowy u mnie z gorączką, wieść, że babcia jest chora. Trzeba szybko zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa, muszę kota napoić, muszę kozy wydoić, muszę zagotować mleko i napchać do worków. To przecież niedaleko, idź do babci Czerwony Kapturku. W tym koszyku masz masło i serek i leków różnych szereg, tabletki aspiryny i suszone maliny, proszki od bólu głowy, I olej ocjowy, kwas borowy do płukania i maść do nacierania. Córeczko, nie trać czasu, pędź do babci do lasu. Idź tą ścieżką, jak ta droga, tylko nie zbaczaj drogi, bo tam Boże wilk mieszka, wilk okrutny i zły. Słuchaj mojej przestrogi.
Biegnie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, w środku ścieżka gładka. Biegnie czerwony kapturek tak, jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z osik, też pragnął zaśpiewać cosik i dźwięczny wytężył głosik.
Piu, piu, fiu, fiu, tu, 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 gil, tu, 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 tryl, tryl, czerwony kaptur, tur. Uważaj, tu bur, tu bur, do burku lasu lis. Lis by cię chętnie zgryzł. I lis, i każdy zwierz. Śpiesz się, dziewczynko, śpiesz. Piu, piu, fiu, fiu, tu, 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 gil.
Wtem, gdy śpiew gila zmilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczy wiatr zatrzeszczał krzak i zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się głosem.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, bo przestaję na jagodach i trawie. A co ludzie mówią o mnie, to kto wie. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię.
Może kotki, a może łaskotki, albo koci koci łapci.
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Za polaną przy siódmym pagórku.
No to śpiesz się, czerwony kaptur.
Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę lecieć, pa, pa, panie wilku.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek, ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce do babci, która w izdebce na przyjście wnuczki czeka.
Wilk spoglądał z daleka, postał jeszcze z minutkę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez postępy, złowrogi i podstępny, mknął szybko borem lasem, tak podśpiewując basem.
Wlazła murka i kapturka z wstółem. W mą pułapkę złapie babkę już za. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż huczy. Taki ze mnie wilk. Moim wrogom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. W brzuchu burczy, dostaje kurczy i jem wszystko, że aż huczy. Taki ze mnie wilk.
Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie.
Co to będzie? Ojej, co to będzie? Co to będzie? Czerwony kapturku!
A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Po czym odskoczył, schował się szybciutko za murek.
Kto to puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysyła mnie mama.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
Jakiś dziwny masz głos. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę, ledwo stoję. Wpuść, babciu miła!
No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie wyobrazić, moi drodzy, co się wówczas by opisać, to słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko, wilczysko się wdarło i ryknęło.
Mam chrapkę na babkę! Jem wszystko zaraz kończę.
To rzekłszy, wilk połknął staruszkę, tak jak wróbel połyka muszkę, ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc mu obiad nie bardzo się udał.
Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu spłonie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie piżama? Jest. Proszę, gotowe. Teraz hops, pod pierzynę do łóżka. O, lusterko. Nie lusterko. Jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurek. Idzie, idzie czerwony kapturek.
Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. O, już chatka babuni. Cóż to dzieje się u niej? Cieszy się na widok czerwonego kapturka. A to co? Na dachu wiewiórka? Rzucały mnie orzechy. Właśnie dziwny. Nie! Coś ci się piędza. Wyraźnie nie odpędza. Wiewiórko, cóż to znaczy? Dawniej witałaś mnie inaczej. Powiem babci, dostaniesz burę.
Kto tam?
To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama.
Wejdź, kochanie!
Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić świecę?
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos?
Jesteś głupia!
Do mnie osa, zresztą nie wtrącaj się do mego nosa.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Oj, za długo do mnie szła. A zresztą nie pytaj już więcej.
Babciu, a gdzie twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimie. Przestań pytać i usiądź tu przy mnie.
Babciu, ja się trochę boję, bo te zęby jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby, a żebyś tymi zębami wygodnie. Zaraz ci udowodnię.
To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem klasnął, przykrył się pod pierzyną i zasnął. Nie troszcząc się więcej o nic. Ale to jeszcze nie koniec. O nie, bo właśnie z dąbrowy szedł w tamte strony gajowy. Posłuchał, co gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa, potem jeszcze, co mówi wiewiórka. I tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka.
Przez las ciemny, przez dąbrowy, wędruje sobie gajowy. Na drodze w lesie gra, a echo niesie tratata. Ma broń zabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszny niedźwiedź zły, niestraszne są też wilcze kły. Przez las ciemny, przez dąbrowy, wędruje sobie gajowy. Na drodze w lesie gra, a echo niesie tratata.
Idzie gajowy, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieję, w dali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci.
Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie. Trzyma czerwoną czapkę w łapie, a brzuch ma taki pękaty, że zajął nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę.
Hej, wilku bury, łapy to kury. Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj, bo ci szyję kulami przeszyję.
Oto tyle hałasu. Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem. Pomyślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie gajowy.
O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę, liczę do trzech. A potem...
Już je oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć maluczko. Masz pan babunię. Babuniczko.
I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nienaruszone, a przy tym stanie całkiem przyzwoitym. Babcia, nawet uzdrowiona, chwyciła czerwonego kapturka w ramiona i tak się całowały, cieszyły, ściskały, że odzyskały i humor, i siły. Potem się gajowemu rzuciły na szyję.
Niech nam pan gajowy żyje, 100 lat albo i więcej.
Cóż my możemy dać panu w podzięce? Chyba ten kapturek z czerwonej włóczki na pamiątkę od mojej wnuczki.
Świetnie, niech go pan przyniesie.
Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie. Uściskał się z czerwonym kapturkiem, a wilk Związał bardzo mocnym sznurkiem i zabrał od razu prosto do Warszawy.
Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co się z wilkiem dzieje?
Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko.
A teraz już, dzieci, koniec. Nie pytajcie mnie więcej o nic, bo gdybym coś więcej wiedział, to bym wam sam opowiedział.